Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Vintage Story. Ostatnio skończyliśmy tutaj przy wypalaniu potrzebnych nam materiałów. Była aktualizacja też, więc dzisiaj pochodzimy trochę i poszukamy potencjalnych na przykład saren, żeby zobaczyć, co też dropią i tak dalej. W sensie no upolować coś, żeby też mieć jedzenie. Bo zanim nam to wyrośnie, to trochę to potrwa. Więc będzie trzeba wyruszyć na podróż. Jest w sumie ranek, poranek, więc możemy odłożyć parę rzeczy. A wręcz wszystko w sumie. Poza tym i tym. No i jeszcze to. Bo będą nam na przykład potrzebne. To możemy jeszcze odłożyć. Więc ruszamy, widzowie. Dzisiaj nie ma tak, że mówię, że idziemy, a nie idę. Dzisiaj pójdziemy, bo i tak to nie mam zbytnio dzisiaj takiego planu na tą grę. Poza zwiedzeniem i z poszukaniem żywności. I ej, ziarna inaczej wyglądają. W sensie takie zebrane. Fajnie. Więc poszukamy saren i innych jeleniowatych. Dzisiaj akurat. O. Ciekawe, czy rogi z baranów też dropią. Czy nie. W sensie no, trzeba było poszukać i popatrzeć. Tu można najłatwiej sprawdzić, bo tu jest samotny. Taki. Tu są grzyby. O, dużo grzybów, dobra. To pozbieramy. Chciałem nagrać odcinek z czegoś innego, ale nie nagrałem, ponieważ gra mi wywala i się wnerwiłem. Bo mod jak się gra, to działa dobrze. Tylko jak chce się go nagrać, to już nie za bardzo. Więc po prostu sobie odpuściłem i poszłem sobie. Znaczy poszłem, no, wnerwiłem się, bo włącza się to już od ilu? Od 8 to włączam, a jest 9. Godzinę zajęło i nie udało mi się. Więc się poddałem i tutaj siedzę. Teraz Vintage Story nagram, później Projekt Zomboid, bo nagrywam na zapas, ponieważ mnie nie będzie. Tam pewnie napiszę albo gdzieś pokażę powód, dlaczego. Mogę nawet pokazać teraz powód, dlaczego Chociaż nie wiem, czy będę miał czas na zrobienie zdjęć i tak dalej i to wrzucenie. Ale no powód jest taki, że po prostu nie będzie mnie, bo będę pracował w ferie i po prostu nie będzie mnie, nie będę miał jak nagrywać, więc nagrywam teraz na zapas sporo. Oraz bardzo mnie ciekawi to, czy... Oraz bardzo mnie to ciekawi właśnie, czy będzie miał... Aha. Aha. Mhm. Okej. Ej! Ej, ej, ej! Czemu on weszedł? Won! Dobra, nie spodziewałem się tego. Czemu się nie utopi? Czemu on nie pływa? Ja ci jestem na jednego hita. Dobra, udało się. Ale jestem w szoku, że on weszedł nam. Nie powinien. O, mamy tłuszcz. Ale nie mamy tego, czego spodziewałem się, że będziemy mieć. Czyli rogów. I mnie zastanawia, co trzeba mieć, co trzeba zrobić, aby mieć te poroże? Bo to w sumie fajne trofeum takie, ale ciekawe, co jest potrzebne oraz dlaczego on tu weszedł. Kurdzik. O, czarnoziem. Przyda się. O, i młoda koza. Ten, no. Bezpiecznie wszystko. Kurczę, ja bym poszedł do lasu, tylko teraz jestem ranny i może się okazać, że pierwszą rzeczą, jaką się stanie, kiedy wejdę tam, będzie mój niechybny zgon. Dlatego zrobimy to trochę inaczej. I zrobimy sobie prostą zbroję. Teraz będzie mnie spowalniać, co prawda. Ale przynajmniej przeżyję bliskie starcie z wilkiem. Z niedźwiedziem wątpię, ale z wilkiem przynajmniej.
Więc sobie zjedzmy tutaj zupę jakąś. Gulasz. Jaki to jest? Dobra, zostawmy to. I tutaj chyba była następna. Nie, nie mam już grzybów, dobra. Okej, tam to się wypala. Tutaj mamy jakieś surowce. Weźmy sobie to, pochowajmy. Skóra, mięso nie ma. Możemy schować tłuszcz. I tutaj schować to, skórę i mięso. Wytrzyma trochę. No i właśnie, co trzeba, ile trzeba do tego, bo to jest prosta zbroja z drewna. I chciałem zobaczyć, jak się robi tą zbroję. Drewniany pancerz. Okej, do zrobienia. Tylko zaraz, ile tego potrzeba? Po dwa. Jeszcze buty są. A to buty, dobra, buty to trzeba mieć skórę i tak dalej, to nie. To też. Hełm też trzeba. Dobra, to nie. Tylko to mamy. Zobaczmy, jak w tym wygląda się. Nie no, spoko ubranie. Tylko właśnie, trzeba zobaczyć, co one daje. Procent ochrony 55, czas spalania, poziom ochrony 0. No zawsze coś broni. Miejmy taki pozytyw. Ale potrzebujemy na pewno tych takich... Kurczę, brakuje mi słowa. Roślinek, co leczą. Nie pamiętam, jak one się nazywały. Więc musimy pozbierać je. Tylko żeby je pozbierać, to musimy pierw je znaleźć. Tu nie wiem, czy będą, ale wiem, że na pewno będą tam. Proszę, zostaw mnie. Przynajmniej teraz jak oberwiemy. Chociaż właśnie, fajnie by było zrobić tą zbroję wcześniej, bym wiedział, ile zabiera obrażeń po takim uderzeniu. Kurczę, ile tych baranów. Więc dobra, ruszamy. Nie wiem, gdzie występują ogólnie te sarny i tym podobne. Po prostu jeleniowate. Nie doczytałem do końca, gdzie to występuje. Wiem jednakże, że na takich polanach powinny na pewno być. To na pewno wiem, że na pewno na polanach powinny być i że są. Ale czy je spotkamy, to jest taki... To jest już bardziej problematyczne. Widzę, że tam grzyby są. Ogólnie trzeba pozbierać grzyby, takie grzybobranie zrobić. Bo by się bardzo przydało.
Trzeba również też uważać na niedźwiedzie, bo niedźwiedzie będą mieć nas na jedno uderzenie. Więc trzeba ostrożnym być. I najwidoczniej, jak widać, typowa taka rzecz, którą się zawsze robiło, żeby nie zaatakował, w sensie, żeby nie mógł uderzyć baran. Znaczy niedźwiedź mógł, bo niedźwiedź ma tam większe pole rażenia, jeżeli chodzi o uderzenie. Ale baran na przykład nie mógł uderzyć, to jednak już może. Nawet może wejść. I mi się jeszcze przyciski pomyliły, że zamiast Control to trzeba Shift. To wcisnąłem Shift, ponieważ Control tutaj to jest Speed. Nie wiem, dlaczego tak jest. Tak jest w ustawieniach. Ja mogę to zmienić, ale no nie, tak jest w podstawowych ustawieniach, więc w sumie robię tak, jak jest. Przynajmniej będą śmieszne rzeczy, jak umieram, śmieszne sceny, jak umieram. I przy okazji, jak jesteśmy tutaj, to pochodzę sobie po tych pustkowiach takich pustyni andezytowej, bo to się nazywają pustynie jakieś tam. I poszukamy... O! I poszukamy miedzi albo innych surowców, bo oczywiście do zrobienia na przykład miedzi będziemy potrzebować i jeszcze innych surowców. Tam do zrobienia, znaczy jakiej miedzi? Brązu. Potrzebujemy, z tego co pamiętam, z tego co... O kurczę. Okej. Ciekawie bardzo. A więc do... Wracając, a więc do produkcji... Dobra, wróćmy. Nie kopmy tutaj już, bo tutaj jest jakoś niebezpiecznie. Do produkcji brązu jest potrzebna tak cyna chyba, z tego co pamiętam, bo to miedź plus cyna robi ten. W tym cyny nie potrzebujemy tak dużo, tylko tam jakiś procent to się jakoś odlicza. Ja mam taki sobie ja mam tu, w sensie to jest automatyczne obliczanie tego, ale jeżeli ktoś chce się bawić w obliczanie tego, bo to procentowo trzeba obliczać, no to może oczywiście.
Nie wiem, czy tam chcę iść. Nie wiem, co to jest. Szkoda, że nie ma tutaj czegoś takiego jak luneta, na przykład, że można stworzyć, albo Optifine'a, <laughs> jak w Minecrafcie. To bym sobie przybliżył i zobaczył, co tam jest. Bo niektóre rzeczy mnie niepokoją, jak idę. Tak patrzę. I fajnie by było przybliżyć sobie. No właśnie, zobaczmy, która jest czerwiec w ogóle, czyli maj już minął w grze. I będzie trzeba naszykować się czym prędzej do zimy, więc dlatego buduję też ten dom. Znaczy już dokończyłem ten dom, chociaż no moim zdaniem trzeba będzie go ulepszyć. Tam dorobić parę rzeczy, no. Niedużo. To wcale nie tak, że będę planował cały dom przebudować na inny. Ale z czasem. Na razie potrzebujemy rzeczy, żeby przetrwać zimę. Bo jeżeli zbudujemy ładny dom, to nie oznacza, że będziemy mieć też... Lepiej przetrwamy zimę, no bo no dom lepszy będzie, na pewno będzie lepiej izolował, ale nie będzie... Znaczy będzie też bezpieczniejszy, to też, ale nie ochroni nas zbytnio. No widzę, że jakaś nowa skała. Co to? A nie, andezyt, po prostu pod innym kolorem to było. W ogóle zwiedzam ten teren, miałem zrobić tą mapę, nie zrobiłem. Bo czasu akurat nie mam. Jeszcze teraz nagrywam na zapas, bo śpieszę się. Jeszcze to pomontować i wszystko. Ale tam nic nie widzę. Te góry mnie bardzo ciekawią. W sensie ten las i te góry mnie ciekawią, ale nie wiem, czy to będzie do końca bezpieczne. Ogólnie to nic nie jest bezpieczne w tej grze. To wszystko może zabić. Więc wejdźmy sobie na górę. Przykuję dzidę w razie czego. Powinienem chodzić tak z dzidą, bo jest bezpieczniej o wiele. Można przynajmniej oddać jakiś swój ruch, zanim się samemu oberwie. W ogóle zebrałem kości z glebą, ponieważ no, można tam podkrywać trochę rzeczy, w tym miedź. Można zdobyć, więc albo cynę, czy złoto też. Znaczy złoto jest bardziej ozdobne, ale można i też. Tu nic nie widzę. Tam jest glina. Tam są jakieś ruiny.
Ale na razie nic nie widzę, żadnych takich niedźwiedzi, coś takiego. I oby tutaj nie było takich istot. W ogóle też mnie zastanawiało, czy zrobić taką serię arktyczną, gdzie będziemy na Arktyce próbować przetrwać, bo to jest o wiele trudniejsze. W szczególności jak dodali tam teraz niedźwiedzie. Kiedyś to było łatwiej, bo tam po prostu jedynie co trzeba było się martwić, to o żywność. A teraz o dynię. A to fajne. A teraz to trzeba się tam bać też, czy niedźwiedzia się nie spotka po drodze. Ja też tak cicho jestem czasami, bo wsłuchuję się w otoczenie, żeby mieć pewność, że jestem bezpieczny tutaj. I powinno moim zdaniem... O, jest to, co chcemy. Tylko to oznacza, że to jest las, czyli tam mogą być wilki. Ale jest tego, co potrzebujemy do leczenia się. Trzeba tylko tam podejść i to zebrać. Ciekawe, czy ręką to mogę zebrać. Dobra, ręką można. Z tego, co pamiętam, to potrzebne są dwa. Mamy 6, żeby zrobić coś. Dobra, uciekajmy stąd i teraz trzeba wrócić, bo za niedługo pewnie będzie noc. Tak, to jest potrzebne to i... A nie, 4 potrzebne są, czyli jeszcze jeden jakbyśmy zdobyli, byłoby super. Tylko ja tutaj nigdzie poza takim, w takim bezpiecznym terenie nie widzę. Tak okrążę to i sprawdzę. Ale nie widzę. Ale może obok naszej bazy będzie. Na pewno będzie coś obok naszej bazy, jeżeli chodzi o to. To można wziąć. W ogóle zjedzmy sobie coś.
No i ruszajmy ku naszemu domostwu. Myślałem, że coś tutaj jest. O, jest. Żurawina. Przyda się. Więc teraz trzeba wrócić do bazy, więc drogę powrotną wam już pominę, bo jak się idzie, to coś ciekawego jest, a jak już się wraca, to nie za bardzo, więc wam pominę to. I wrócę najwyżej, jak coś się będzie działo. Więc widzimy się za chwilę. A więc jesteśmy już. To są bryłki. Odkładajmy sobie te rzeczy. Za mało miejsca mam, zauważyłem. Tu nawet nie ma na to miejsca. Żyto będzie trzeba gotować razem z tym. To nie wiem, diament sobie odłóżmy. Taki sobie. Połóżmy na półce, o, ten diament. Nieoszlifowany. Weźmy sobie... Jacie. Weźmy sobie miedź, schowajmy. Dynia też nie ma. Weźmy sobie, pochowajmy te... O, to sobie tutaj położymy. I to na to też będzie trzeba coś pozbierać, żeby to pochować. Trzeba zjeść oczywiście zupę. Odłożyć. No i się wypaliło i będziemy dzisiaj... Porobimy trochę tych sztabek. I przy okazji będzie można się pobawić trochę w kowalnictwo. Bo z tego co pamiętam, to się robiło tak. Tak, robiło się kuźnię. Na razie to tutaj połóżmy. Tu się wkłada węgiel, sztabki, podgrzewa i wykuwa później. Tylko pierw musimy zrobić sztabki. Czyli tylko po dwie. No to zróbmy tak po dwie. Czyli potrzebujemy... Raz, dwa, no bo to na kilof, na piłę, na nożyce to trzy. I na coś jeszcze było nam potrzebne. Zaraz sobie posprawdzamy, tylko sobie właśnie zobaczymy, ile się nagrywa. Niedużo, to jeszcze zrobi się to. Tylko co jeszcze można było zrobić? Co mi było potrzebne? Piorunochron chyba. Ale nie jestem pewny. Na pewno kosa będzie mi potrzebna. Nożyce. Kilof i piła, czyli 4, dobra. Czyli podzielmy sobie, jeżeli 20 to jedna sztabka, to sobie podzielmy sobie to. Podzielajmy, tak.
No i mamy 4. A. Zamknęło mi się to. Dobra, to odłóżmy i to odłóżmy. A te przepalmy. Tylko trzeba wziąć, nie wiem, drewno. Niech się przepala. Jeszcze weźmy tygiel. 4, dobra, będzie. Weźmy sobie to. I rozpalimy. Nie będziemy palić naszym węglem drzewnym. Tylko weźmiemy sobie węgiel brunatny, który roztopi. Tak, roztopi. No to weźmiemy sobie węglem brunatnym. Rozpalimy w piecu. Tak 5, 6, no dobra, dajmy wszystko, później się zabierze stąd. A my za ten czas pozbieramy sobie jeszcze trzcinę. Jak to będzie się wypalać, to się pozbiera trzcinę i będzie ok. Ale przynajmniej pozbiera się na ten, na nowy koszyk wiklinowy. To się już podgrzewa mocno. Ej, to może nawet wytrzyma dłużej. Dobra, weźmy tak z 5. Sobie 5 zostawmy. I zróbmy nóż. Zaczyna się ściemniać. Ja pobiegłem właśnie, żeby pozbierać tą trzcinę, bo jeszcze 3 mi brakuje. To pozbieram. I zaczyna się ściemniać, więc trzeba szybko zamknąć się już w domu. Bo za chwilę może nie być bezpiecznie. Trzeba też naszykować taki teren, mniej więcej, na ogrodzenie wszystkiego. I zabezpieczenie się i tam oświetlenie tego terenu, żeby nic się nie spełniło w nocy na naszym terenie. O, już się prawie wypali. Dobra, to powinno jedno starczyć jeszcze. A ja sobie szybko zrobię to, co miałem, czyli koszyk wiklinowy, który umieścimy sobie tutaj i pochowamy tutaj resztę rzeczy, które nie są potrzebne. Ciekawe, czy trzeba mieć ten. O to. Nie wiem, załóżmy sobie. Najwidoczniej nie trzeba.
Dobra, po 100. Tutaj jeszcze. I jeszcze do jednego. No i trzeba poczekać, aż to wystygnie. A dobra, to może się przypalić w sumie w tym piecu. A to sobie odłóżmy. W ogóle mnie coś zastanawia, bo tam będzie potrzebne... O, pułapka! A nie było przedtem czegoś takiego. To fajne, dobra, trzeba pozbierać jednak. Jeżeli jest pułapka, no to trzeba pozbierać. Ale też na tratwę trzeba pozbierać, bo może się przydać. Więc no cóż, trzeba poczekać, aż się miedź naszykuje na przetopienie, ale to chyba w następnym odcinku zrobimy, bo ten już trochę trwa, więc ja się tutaj może jakoś ustawię jakoś dobrze. O, no. Aha. Super. Szukam jakiegoś dobrego miejsca, żeby się ustawić. O, coś takiego. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. Tutaj macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!